Zapraszam do sprawdzania nowej płyty Mateusza Dobermana. Nazwa płyty nazywa się Derman Doberman. Sprawdzajcie jego kanał YouTube, sprawdzajcie jego fanpage'a, sprawdzajcie nową płytę. Pozdro sześćset. Elo. Zapraszam na kanał niezdecydowanego multihobbysty. Pozdro sześćset. Bonus B G C. Elo. Pozdrówki dla Łukasza i Szymona z Sanoka. Pozdro sześćset na rejonie. Bonus B G C. Elo. Siemaneczko, Bonus B G C z tej strony. Lufa pytanie, volume dwa. Lecimy z tematem prosto z Mielna. Jest zajebiście w chuj. Mam nadzieję, że będzie wam się podobało. Lecimy. Pierwsze pytanie. Czy planujesz dalej rozwijać karierę rapera? Kiedy nowe kawałki? Kiedy nowa płyta? Lufa pytanie dwa jest w nowej wersji, jest w wersji solo, z tego względu, żeby nikt mnie nie oszukiwał, żeby nikt nie pił wody, dlatego sam leję sobie wódkę. Planuję odpowiedzieć na dwadzieścia pytań. Planuję wypić litr wódki. Mam nadzieję, że się trochę napierdolę. Najpierw było pytanie, teraz będzie lufa i odpowiedź na pytanie. I tak będzie przez cały wywiad. Więc tak, planuję dalej rozwijać karierę rapera. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało z czasem. Jeżeli chodzi o kiedy nowe kawałki, kiedy nowa płyta, nowe kawałki będą po wakacjach. Jakoś we wrześniu. Wrzucę trzy cztery kawałki na YouTube'a. Jeżeli chodzi o nową płytę, to płyta będzie na pewno w tym roku. Ukaże się ona w listopadzie albo w grudniu. Na sto procent będzie ta płyta, bo już nie możecie się doczekać tej płyty od dobrych dwóch lat. Będzie, zobaczycie, że potrafię. Rozpierdolę polską scenę. Czekajcie.
Kolejne pytanie. Dlaczego postanowiłeś zniknąć ze sceny YouTube oraz internetu oraz co robiłeś w tym czasie? Więc tak, zniknąłem z YouTube'a oraz z internetu z tego względu, że chciałem trochę odpocząć od tego wszystkiego. Chciałem się zrelaksować, przemyśleć parę tematów, co można poprawić, co można zrobić lepiej, czego się wcześniej nie udało. Zmądrzałem troszkę, już nie jestem taki świr, taki wariat jak kiedyś, ale też oczywiście będą jaja na moim kanale YouTube. Zobaczycie, subskrybujcie, pozdro sześćset T V na rejonie. Na pewno się nie zawiedziecie. Co robiłem w tym czasie? No mówiłem, że odpoczywałem, relaksowałem się, przemyślałem wszystkie e, zdania na tak, zdania na nie. Zobaczymy. Co sądzisz o gangu Albanii i jaki wpływ on ma na nas, nastolatków, którzy tego słuchają? Więc tak. Najpierw lufa. Jeżeli chodzi o gang Albanii, to lubię Popka. Jest niezły świr, niezły wariat, tak jak ja. Jeżeli chodzi, jaki on ma wpływ na nastolatków, którzy tego słuchają. No taki ma wpływ jak każdy, każdy inny raper. Słuchają tego, bo lubią tego słuchać. A jaki ma wpływ? No pfu. Może wyrosnę z tego patologia, jednym słowem. Dobra. Lufa, kolejne pytanie. Tempo widzę. Narzuciłem sobie konkretne, więc mam nadzieję, że wypiję tego litra. Będę troszkę najebany. Lecimy dalej z tematem. Pozdro sześćset z Mielna.
O kurde. Jakie masz plany na przyszłość? Jak ona będzie wyglądała? Więc e, plany na przyszłość to stoczenie kilka walk, może w tym roku, w przyszłym na pewno dwie, trzy. E, nagranie w tym roku na sto procent e, nagrywam tą płytę dla was. A dalej zobaczymy. Robić hajs i tyle. Kolejna lufa. Kolejne pytanie. Masakra. Nie mam dzisiaj dnia do łódki. Już to czuję. Piję dwieście pięćdziesiąt. Już ma słabo. Co sądzisz o polskim sporcie? Jakie dyscypliny uważasz za perspektywistyczne? A na jakie leci za duży hajs, a nic z tego nie będzie? Więc tak, no, dyscypliny, które mają największe perspektywy w Polsce, w naszym kraju, to na pewno są zapasy, na pewno jest siatkówka, na pewno też są różne dziedziny akrobatyczne. Z tych zawodów zdobywamy medale Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy i, i Igrzysk Olimpijskich. A jeżeli chodzi na takie, które się wydaje za duży hajs, a nic z tego nie będzie, to na pewno <laughs> jest to piłka nożna, bo grajki dostawają grube miliony, a nic nie grają. Sądzę, że ja bez przygotowania żadnego kondycyjnego wszedłbym po połowie i lepiej bym zagrał niż taki na przykład Lewandowski. Więcej pożytku bym zrobił dla kadry narodowej, dla polskiej drużyny.
Szóste pytanie. Najpierw lufa. Oj, coś ciężko mi dzisiaj te lufy wchodzą, naprawdę. Po piątej już czułem, że odruch wymiotny miałem po piątej lufie, co się nie zdarza. Czyli dwieście pięćdziesiąt tylko. Teraz już będzie trzysta mililitrów. Kiedy następna walka M M A? No więc w tym roku planuję jedną walkę. Dostałem propozycję już na gali w Poznaniu albo gdzieś tam w Wielkopolsce, jeszcze nie, dokładnie nie wiadomo. Albo w październiku, albo w listopadzie odbędzie się ta gala. A jeżeli chodzi o plany dalsze, to w przyszłym roku planuję dwa, trzy razy za, zawalczyć. Zobaczycie mnie w dobrej formie na pewno, bo przygotowuję się bardzo dobrze. Przygotuję się też bardzo dobrze. Będziecie na pewno zadowoleni. No niestety liczyłem na zwycięstwo w moim debiucie na zawodowym ringu w Poznaniu, w hali Arena, w głównej walce wieczoru we Freak Fighcie. No ale niestety trzy dni przed walką skręciłem sobie nogę, skręciłem sobie kostkę. Nie dosyć, że musiałem walczyć w butach zapaśniczych, to nie mogłem wyprowadzić żadnego, żadnego prawidłowego ciosu. Wiem, jak to wyglądało. Wyglądało to jak polska komedia. No ale niestety pokażę w następnych walkach, jeżeli będę w pełni sprawny, nie będę miał żadnej kontuzji. Zobaczycie kołowrotki, hammerfisty. Wszystko zobaczycie, co będziecie chcieli. Balachy, nie balachy, kimury, backfisty, luje sajepy. Na pewno będzie ciekawie. No dobra, zbliżamy się teraz do siódmego pytania. To jest obowiązkowo lufa, żeby nie zaspać. Mamy już półmetek jednej flaszki za sobą.
Siódme pytanie. Kiedy wracasz na treningi? Mówiłeś ostatnio na YouTubie, że od połowy lipca. Więc tak, tak jak widać jest... Dzisiaj mamy dziewiętnastego lipca. Jeszcze nie ma mnie na treningu. Bawię się w Mielnie. Piję. Kręcę dla Was wywiad Lufa Pytanie dwa. Solo. Ale na pewno jeżeli wrócę niedługo do Poznania, planuję od pierwszego sierpnia zabrać się konkretnie do roboty. Zero alkoholu. Ciężkie treningi. Treningi M M A, K jeden, Muay Thai, zapasy oraz siłownia. Zobaczycie mnie w naprawdę dobrej formie za rok. Kolejna lufa. Muszę sobie nalać trochę coli. Już wypiłem. Ciężko, ciężko wchodzi mi dzisiaj ta wódka. Ale specjalnie dla Was nagrywam, bo obiecałem, że prosto z Mielna nagram dla Was wywiad Lufa Pytanie dwa. Dlatego oglądajcie. Jeszcze nie półmetek, na pewno będzie ciekawie. Najpierw lufa, potem pytanie. Masakra. Wymień pięć swoich ulubionych raperów. Więc tak, na pewno będzie to Paluch, na pewno będzie to Peja, na pewno będzie to Góral, na pewno będzie to Dixon trzy siedem i piąte miejsce zajmuje K N. Jest dużo kontrowersji wokół niego, bo cały czas na teledyskach, jak i na koncertach chodzi i gra w masce. Ja go lubię, ma fajne teksty, jest zajebisty w chuj. To jest moich pięciu najlepszych raperów w Polsce. Kolejna lufa, dziewiąte pytanie.
Masakra. Ale dam radę. Jestem twardy, bo nazywam się Bonus B G C. Kolejne pytanie brzmi następująco. Czy planujesz zrobić sobie jeszcze jakieś tatuaże? Więc odpowiadam. Planuję sobie zrobić w najbliższym czasie, w sierpniu albo we wrześniu, tatuaż na łydce. Podoba mi się wzór Dragon Balla, Songo albo Vegeta. Zobaczymy jeszcze, jeszcze się zastanowię. Fajne wzory mam przygotowane. Tatuaż siedem osiem stówek, więc nie jest najgorzej. A ogólnie planuję się połowę ciała wydzierać. Z osiem dziewięć tatuaży zrobić. Kręci mnie to. Tak jak mówią, zrobisz jeden tatuaż, chcesz zrobić kolejny, zrobisz kolejny, zrobisz trzeci, czwarty, piąty, szósty. To jest wciągające jak feta, jak marihuana, jak kokaina, jak dobry seks. Lecimy z kolejnym pytaniem. To będzie już dziesiąte pytanie. Ciężko to widzę, ale dam radę. Dziesiąte pytanie. Kto jest twoim największym idolem, jeśli chodzi o polską scenę M M A? Więc moim największym idolem, jak zawsze to powtarzam, jest zawodnik wagi ciężkiej, czołówka rankingu w Polsce, Damian Grabowski, którego serdecznie chcę pozdrowić. Jest najlepszy, chciałbym kiedyś być taki, taki dobry jak on. Pozdro sześćset Damian.
Kolejne pytanie. Kolejna lufa. Coś czuję, że szybko się to skończy. Nie wiem, czy dam radę wszystkie pytania ogarnąć. No nic, lecimy dalej. Jedenaste pytanie. O kurwa. Wiedziałem, że tak się skończy. Ale chuj. Jestem twardy. Dam radę. Dużo nie zostało. Polecimy w chuj. O kurwa. Kurwa, leć z... Ja pierdolę. Ale fiks. Jakieś chusteczki by się przydały. Dobrze. O kurwa. O kurwa. Jest hardcore. Mówiłem, że dzisiaj mam słaby dzień, coś do wódki.
Zjadłem chwilę przed wywiadem zupkę z paczki chińską. Myślałem, że kurwa dam radę, żebym się nie zżygał, bo zawsze tłuszcz daje radę. Nigdy mnie nie zawiódł jakiś rosołek albo coś. A teraz dałem pawia i widać kurwa nawet makaron kurwa. O kurwa. No i chuj. Jak kurwa być najebanym, to być najebanym się. Nie pierdolić. Dobra. Lecimy dalej. Chwila przerwy. Z tego względu. Tak musiało być i chuj. Lufę jebłem, to teraz pytanie. Co lubisz robić w wolnym czasie? Więc tak. W wolnym czasie lubię podróżować, grać na konsoli oraz siedzieć na Facebooku. To są moje zainteresowania główne. Podróże, PlayStation oraz Facebook. Kolejna lufa. Kurwa, jak się raz zżygałem, to mam nadzieję, że drugi raz się nie zżygam, bo to jest chyba nawet kurwa naukowo potwierdzone, że to jest niemożliwe, żeby w tak krótkim czasie się kurwa zżygać. Drugi raz. Ach. Lecimy z kolejną lufą, z kolejnym pytaniem. Aż się tego boję. Jakie gry grasz na konsoli PlayStation trzy? Moi fani wiedzą, że mam konsolę PlayStation trzy. Nie kupiłem sobie jeszcze PlayStation cztery, bo jeszcze mało gier jest na PlayStation cztery. No więc gram w FIFA dwa tysiące piętnaście, Far Cry'a cztery gram głównie, Resident Evil Revelation dwa. To są trzy główne tytuły, w jakie gram na PlayStation trzy. Mega mnie kręcą. Niedługo wyjdzie FIFA szesnaście. Na pewno będę całymi dniami grał FIFA szesnaście.
Kolejne pytanie, kolejna lufa. Uff. Masakra. O, kurwa. Makaron mi kurwa z nosa leci i chuj. O kurwa. Kolejne pytanie, kolejna lufa. Łóżka nie ujebałem. Najważniejsze. To lecimy dalej. Twoje ulubione potrawy. Uwielbiam pizzę. Uwielbiam kebab turecki. Z mięsa, z cielęciny. Nie lubię z kurczaka, wolę z cielęciny, bo jest dużo lepszy. Lubię spaghetti. Lubię lasagne. I co jeszcze lubię? I lubię kurwa wpierdalać szpinak. Żebym kurwa był silny jak Papaj. A żeby być silny jak Papaj, trzeba wpierdalać szpinak. Minęło trzynaście pytań. Lecimy z kolejnym pytaniem. Kolejna lufa. Połówka zrobiona. No nic. Jak lufa pytanie, to lufa pytanie. Gdzie lubisz wyjeżdżać na wakacje? Polska czy raczej za granicę? Jakie miejscowości?
Jeżeli chodzi o wakacje, to lubię wyjeżdżać po kraju, po Polsce. Nie za bardzo lubię jeździć za granicę. Po pierwsze, z tego względu, że daleko się jedzie, dużo godzin się jedzie, podróż jest męcząca. Wolę spędzać wakacje nad Bałtykiem polskim. Piękne morze. Też lubię jeździć w góry. Mam piękne góry. Jeżeli chodzi o miejscowości. Teraz jestem w Mielnie, jestem już po raz szósty w Mielnie. Bardzo mi się tu podoba. Jest to najlepsza miejscowość, jeżeli chodzi o imprezy i tak dalej. Jak tu dojeżdżaliśmy, to staliśmy trzy kilometry w korku. Taki jest ruch. Na plaży to nie ma gdzie bąka puścić dziesięć centymetrów, a dziesięć centymetrów jest parawan albo koc. Nie ma prawie gdzie przejść po plaży w tym roku. To tak, jakie miejscowości? Na pewno Mielno, gdzie teraz jestem, skąd nagrywam dla Was wywiad Lufa Pytanie dwa. Na pewno Międzyzdroje, Ustronie Morskie, Kamień Pomorski, Łeba, Kołobrzeg. To jeżeli chodzi o miejscowości nadmorskie. Jeżeli chodzi o góry, to na pewno Karpacz, Zakopane, na pewno Biały Dunajec. No i myślę, że na tym skończymy.